Siema, dzisiaj oczywiście G four Skins, mamy tutaj nowe limitowane skrzyneczki przez trzydzieści jeden dni, czyli właśnie zimne dranie. Skrzyneczki od Krótkiego, Denisa, Grendiego, Włodara, Fatka i Globusa. No, personalnie kojarzę tylko Grendiego, no i Włodara, reszty nie, ale no oczywiście otworzymy jak to jest. Ciekawi mnie, dlaczego Włodar jest w czapce policyjnej i ma tutaj radiowóz. Jakby... Czemu? <laughs> Ale najdro-, najtańsza skrzynka Globus osiem złotych, najdroższa Grendi dwieście czterdzieści. Takie potwieramy i też widzę, że jest nowa skrzyneczka Taco tutaj jakaś, e, ze skrzyń proplayerów. Skrzynię proplayerów bardzo lubię, także też sobie ją otworzymy, zobaczymy, co w niej jest. Ale na wstępie przypomnę, że strona, jak i film tylko i wyłącznie, e, dla osób pełnoletnich oczywiście. Jak taką osobą jesteście, to możecie sobie kliknąć w pierwszy link w opisie, albo po prostu tutaj w zakładce kod promocyjny sobie wklepać oczywiście kod Svert, e, bo macie pięć procent więcej przy wpłacie, jak i również darmową skrzyneczkę Milspec do tworzenia na start. A ja nie przedłużam, lecimy sobie do Globusa za ósemkę. Też w ogóle seria, e, skrzyń w stylu G T A. Może to być mo-, spowodowane trailerem G T A sześć, co ostatnio wyszedł. Możecie w sumie napisać, czy widzieliście i co sądzicie. Ja sądzę, aczkolwiek, że ta gra będzie nie dość, że kosztować w pizdu pieniędzy, to mm, połowa komputerów nie uciągnie tej gry. <laughs> Tak jakoś czuję. Rockstar ma tak skopaną optymalizację, że myślę, tam kurwa będzie po dziesięć F P S-ów, nie? Z tą grafiką, co tam, co tam zamierzają zrobić. Aczkolwiek, no może, żebym się mylił, no ale grafika na to nie wskazuje raczej, że żebym się mylił. Bo jest ładna, no to trzeba przyznać. A, a i w ogóle możecie mnie w sumie... Yy, w sumie się nie skupiłem na skrzynce. No dobra, chuj w to. Yy, coś tu dropi. Yy, możecie mnie oświecić, jak to jest na przykład z G T A, bo ja tak zbytnio tego nie śledziłem. Yy, o, fajno. Yy, czy to jest naprawdę tak, że na początku to wychodzi na konsolę i dopiero po roku wychodzi na komputery? Bo taką wersję słyszałem. Wiem, że chyba z G T A pięć tak było. I czy tak samo będzie z G T A sześć? Jest jakieś info czy coś? No nie wiem. E, aczkolwiek no troszeczkę takie lipne, nie? Bo jak w dwa tysiące dwudziestym szóstym ma być na konsolę, to na kompy w takim sposób by było w dwa tysiące dwudziestym siódmym, czyli jakby na kompy było w dwa tysiące dwudziestym siódmym, no to tryb online by był w dwa tysiące dwudziestym ósmym.
No ciekawie. Nightmare swoją drogą. Denis bardzo fajnie. Już się skupmy na skrzynkach, nie gadajmy tak yy, zbyt wiele. Po prostu ktoś mi mówił, ktoś mi tam mówił, że żebym więcej gadał na odcinkach, bo takie przerwy są, także, yy, także gadam, pierdolę czasami od rzeczy, ale <laughs> myślę, że da się tego słuchać. Dobra, krótki. Ile w ogóle jedna skrzynka? pięćdziesiąt sześć złotych. No na razie lipnie po pierwszych trzech. Polećmy sobie kolejne, też będzie do dupy. To jest... Jak wygląda ta skrzynka? Na glovesy tutaj fajne ma. A w ogóle bym zapomniał wspomnieć oczywiście. A to może dla tych, co sobie oglądają dłużej odcinek. Macie konkursiki na dwie kosy, jak i również rękawiczki. Mm. Także info o tym zostawiam wam w opisie, można sobie przeczytać, dowiedzieć się, jak którą rzecz zdobyć. Być może, oczywiście jak się wygra. I tyle. Także tyle ode mnie. Rękawiczki, motoglowsy, żółw za dziewięćset, Gut Knife Slaughter za tysiąc, jak i Falchion Knife Ultraviolet za tysiąc, więc warto sobie zajrzeć do tego opisu i przeczytać. Eee, dobra, pójdźmy dalej. Włodar sto dwadzieścia złotych. Eee, sobie też takie trzy skrzynki tu walniemy. Aquamarine Reverse, Revenge, Neon Revolution. Okej, nie ma, nie jest źle, ale czemu Włodar jest w czapce policyjnej? Jakby... Co temu towarzyszy? Bo ja chyba o czymś nie wiem. Dobra, no Włodar tak średnio, średnio. Jak było, była jego skrzynka... Czemu nie mogę sprzedać? Jakieś błędy tutaj wyskakują mi. O co chodzi? Eee, jak była jego skrzynka na Wielkanoc, to było zajebiście. Eee, ta troszeczkę słabiej. Fatek sto osiemdziesiąt. Nie wiem, kim on jest, ale... Otwórz. O, dobra, no nieważne kim on jest, ważne, żeby mi tutaj kosę podarował. Ursus Knife Slaughter tysiąc osiemset złotych. No i o to chodzi. Jeszcze raz, Bloodshotcik, spoko nawet. Yy, pięknie. Tak można oczywiście yy, odcinki robić. Jak ktoś nie widział na przykład poprzedniego, który jest naprawdę giga mocny, to też niech sobie obejrzy oczywiście. Bo warto, bo warto, myślę. A my z Grandiego dropimy Oriona. No mógł być w lepszym stanie, ale niestety nie jest. Jeszcze trzy sobie też otworzymy. Uuu, uuu, to do pizdy, ale damy mu jeszcze szansę, bo to jest jeden przecinek trzy procent na tą kosę, jeden na to, zero przecinek siedem na... No, szanse są tutaj, nie? Ale też skrzynka swoje kosztuje.
Trochę ryzykowne, jak nie dropnie nic ciekawego. Kobalcik i ostatnie tutaj trzy skrzynki, które otworzymy i daje nam lipnie. E, dobra, także myślę, że na tym możemy sobie zakończyć. Sobie tak po prostu potwieraliśmy te skrzynki. E, chociaż mogę w sumie jedną mm, bitwę z nich zrobić. <clears throat> Myślę, że... O! O! A to ciekawe. Ich nie ma? I zawsze limitowane skrzynki przecież były. Ej, no dosłownie. Były przecież te skrzynki limitowane. Chyba że one dopiero zostaną dodane jutro, czy coś takiego. To na razie bitwy z nich nie zrobię. Po prostu poczekamy, bo powinny być. Aczkolwiek ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka. Nie, jeszcze chwila. Mieliśmy tako sprawdzić. To sprawdźmy chociaż tako, jak bitwy nie możemy zrobić. Co tutaj tako nam da? Yy, pięćdziesiąt. No ale lubię te skrzynki, bo mają ciekawe szanse, żeby serio dropnąć jakieś kosy po tysiąc złotych, a skrzynka kosztuje czterdzieści, nie? Także ja je na pewno... Jedne z lepszych dla mnie. Okej. I jeszcze trzy sobie jakieś tutaj na farta klikniemy. Jeszcze raz. No, halo. O, i ostatni. No, dzisiaj to nie wyszło, ale na pewno jeszcze się tej skrzynce przyjrzymy, tak jak i się przyjrzymy jeszcze tym tutaj pojedynczo i sprawdzimy, czy, czy może jakiś super giga przedmiot nam dropnie, na przykład jak ten Ursus Slaughter z Fatka. Także ja wam bardzo dziękuję, oczywiście przypominam o kodzie promocyjnym Svert. Do usłyszenia i elo!